Czy wiedzieliście, że w The Sims 1 możecie spotkać W grze występuje postać, która nazywa się Niedźwiadek Niejadek, a w angielskiej wersji jest to Claire the Bear.
niedźwiedzia?
Pierwszy raz pojawia się w dodatku Randka. Kiedy wasz sim relaksuje się podczas pikniku, Klara może zainteresować się zawartością waszego koszyka, co nieco skomplikuje randkę i wystraszy sima. Czasami zdarzy się tak, że niedźwiedzica odwiedzi waszą parcelę w poszukiwaniu jedzenia, co prawdopodobnie skończy się grzebaniem w waszym śmietniku, lub jeśli macie dodatek abracadabra, to z radością wyje ona miód z waszej domowej pasieki, chociaż może się to dla niej skończyć wieloma użądleniami. Ciekawie robi się wówczas, gdy w waszym ogrodzie stoi pluszowa maskotka niedźwiedzia lub rzeźba wycięta w kłodzie. Najbardziej intrygująca jest jednak sytuacja, gdy Klara zauważy dywan z niedźwiedzia. Mam nadzieję, że to nie była jej mama. Zobacz drugą część na moim kanale i subskrybuj po więcej, aby być na bieżąco.